Cześć, witam Was, Sebek z tej strony. Jak zwykle jest już trochę późno, będę mówił trochę ciszej. Dzisiaj będziemy sobie otwierać, znaczy ja będę otwierał, tak, 5 paczuszek Champions League. No, liczę na jakieś fajne karty, tam bazówek to już mam, bardzo mało mi brakuje, także może jakieś ciekawe karty się trafią. I jeszcze będę miał tutaj przesyłkę z isa.pl. No i tutaj będą karty, ale te inne, ale to w następnym filmiku. Może zajmiemy się tymi kartami. A tak jeszcze na początek tutaj mam dla Konrada za to intro karty, takie jak chciałeś. Tu masz Di Marię. Tutaj Ci wymieniłem i dam Ci z Bayernu Monachium Philipp Lahm, Thomas Müller i tu jeszcze dostaniesz, tak jak mówiłem, limitkę Robbie Van Persie. No, myślę, że się będziesz zadowolony. No, to są karty dla Ciebie, wyślę je, no nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, ale dostaniesz na pewno. No dobra, to co, może otworzymy sobie, tu mam 5 saszetek. Hummels, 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 Messi i Lahm. Dobra, zaczniemy sobie od Hummelsa. Może coś ciekawego się trafi. Jakaś legenda albo co. Dobra, pierwsza saszetka. Co to? Melo. <clears throat> Powtórka. Powtórka. O, tutaj proszę Państwa. I proszę, zawodnik z Borussii Dortmund Impact. Ale nie wymówię, jak on się nazywa. O, tak to wygląda. No to super. Jego nie mam. O, David Silva. Tego nie mam. O, AC Milan. El Shaarawy też go nie mam. I to jest powtórka. Dobra. Otwieramy drugiego Hummelsa. Sorki, że tak późno nagrywam te filmiki, ale no niestety mam teraz drugie zmiany, także no będę musiał wieczorami trochę nagrywać. Co tu mamy? Zawodnik Atletico, Godin.
O, to jest powtórka. On to w ogóle wygląda, jakby był w jakiejś czapeczce z daszkiem. Dziwny. O, tu widzę, karta się jakaś świeci. Zostawię sobie na później. Fernando, powtórka. Chyba będę musiał wam moje powtórki pokazać. Szalai, powtórka. Negredo, powtórka. No i kto tu się chowa? O, Gonzales z FC Porto. No jego nie mam. Dobra, to była druga saszetka. Teraz będzie trzeci Hummels. Oj, przewrócił mi się tutaj Gonzales. Dobra, zobaczymy drugą, trzecią. Może tu coś będzie. Jakieś takie kurde fajne. O Jezu, już nie mogę na niego też patrzeć. Już ciągle ten Helton albo ten drugi. Oj, Mexes. O, to jest odwrócona. Leno, powtórka. Ledley, no jego chyba nie mam. Filipe Luis, no jego chyba mam. No i może tu coś ciekawego, bo ta paczka jakaś taka nieciekawa. I co tu mamy? Rising Star, Olympique Marsylia, AF. O, jego chyba nie mam. Dobra, to była trzecia. Powiem wam, że jestem trochę w szoku, bo patrzyłem, a tam już 156 widzów. No naprawdę jestem zadowolony. Jak to powiedział Michał Kotlicki, to że już go doganiam, ale już go przegoniłem, bo już mam 156 <laughs> widzów. No ale nieważne. Pozdrawiam Cię, Michał. Dzięki za karty. Dobra, co teraz? Lam Messi, Lam Messi. Dobra, weźmiemy Lama. Fajne karty mi wysłałeś. Cieszę się. Dobra. Znowu Mexes. Przecież był przed chwilą. Ferdinand. Też powtórka. O, co tu mamy? Olympiakos. To tego chyba nie mam. O, Lam. <laughs> Przed chwilą tam pokazywałem. O Jezu, znowu Leno przecież był. Lidley to też przecież było przed chwilą. Ach, znowu mi się nazbierało. Mam już tyle powtórek. Muszę wam kiedyś pokazać. Może się powymieniamy za coś. No i został mi Messi. Messi, który ostatnio coś nie błyszczy. Coś przysnął chłopak. Co tu mamy? Clemens powtórka, Aguero. Aguero powtórka.
To nie wiem. Luizao, Benfica. No jego nie mam. O, Mats Hummels. Normalnie z saszetki mi zszedł. No, nie mam go. Toprak też nie mam. No i dobra, no dajcie tu, co to jest, jakiś pomocnik. Może coś fajnego. Nic tam nie, o, to będzie coś... O Jezu, Oscar jakiś z Chelsea. No nie mam go, ale taką minę tu zrobił. No nie wiem. <laughs> Dobra. To by było na tyle. Trochę powtórek jest. Może nakręcę filmik z moimi powtórkami. O, tyle bazówek. A tu są te lepsze karty. Oscar z Chelsea, Rising Star Olympiakos, IF Olympique Marsylia Rising Star, Lucio Gonzalez, FC Porto Fans. No i to nie wiem, jak on tu się nazywa, Borussia Dortmund Impact. No, także spoko, nie jest tragicznie. A teraz zapraszam na drugi mój filmik. Będziemy otwierać przesyłkę i tam będą karty z Władcy Pierścieni. Dzięki, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.